Witajcie, nazywam się Julita. Zapraszam do oglądania i komentowania. W tym tygodniu pokażę Wam, jak w najłatwiejszy sposób wykonać taki oto kolorowy niemowlęcy sensorek. W tym celu musimy przygotować fragment kolorowej bawełny, najlepiej organicznej, dwadzieścia dwa na jedenaście centymetrów, arkusze filców w dwóch różnych kolorach, ja wybrałam niebieski i czerwony, nici w kolorze pasującym do dowolnej z tkanin, wybrałam czerwoną, kawałki tasiemek kolorowych o szerokości około jednego centymetra i długości sześciu centymetrów. I do tego narzędzia, szpilki, nożyczki, przyda się również zapalniczka. Całość możemy bez trudu zszywać ręcznie, ja natomiast użyję maszyny. Zaczynam od pocięcia filcu. Filc niebieski tnę do rozmiaru bawełny, czyli dwadzieścia dwa centymetry na jedenaście centymetrów. Natomiast filc czerwony, który będzie na odwrocie, tniemy na kawałki dwadzieścia centymetrów na dwadzieścia centymetrów. Będziemy następnie przykładać te kawałki z przodu, zamienimy je kolejnością i taki będzie tył. Teraz przygotowujemy tasiemki, by zabezpieczyć je przed pruciem. Składamy równo na pół i opalamy delikatnie brzeg. Satyna się przytopi, a oba brzegi skleją. Teraz bierzemy bawełnę i przykładamy ją prawą stroną do brzegu i przyszyjemy ją wzdłuż dłuższego boku, zabezpieczymy szpilkami. Pamiętajmy, by szyć prawą stroną do dołu, przyszywamy ściegiem prostym jeden centymetr od brzegu.
By the time I recognized my life, by the time I realized I lied,
Po przeszyciu całości
I'm not special,
w ten oto sposób rozkładamy i rozprasowujemy. Wysokość przodu ma teraz dokładnie tyle, dwadzieścia centymetrów, co nasz czerwony fragment filcu.
'cause I'm not special.
Jak widzicie, całość zaprasowałam w stronę bawełny. Teraz całość przecinam dokładnie na pół.
And listen to your heart and mind and soul.
Jedną ze stron obracam i w ten sposób, identycznie jak wcześniej, zszywamy do siebie dwa kawałki.
Only one who knows we don't know it.
Prawą stroną do prawej strony i szyjemy wzdłuż dłuższego boku jeden centymetr od brzegu.
So think about
Wcześniej przed szyciem zabezpieczymy szpilkami.
and all those things those people
Tak teraz wygląda nasz przód. Nadmiar, jak widzicie, zaprasowałam pod spód. Bierzemy teraz nasz czerwony filc i będziemy przypinać do niego tasiemki. Przypinamy je, zostawiając pół centymetra od brzegu.
you never had the
W ten oto sposób przyszyte tasiemki będą nam potem tak radośnie wystawać.
So listen
Rozkładamy je w zupełnie dowolnych miejscach, gdzie nam się podoba.
and listen to your heart and mind and soul. We do not know things that we, we
Tasiemki już są. Następnie przykładamy drugi fragment prawą stroną i całość zszywamy centymetr od brzegu dookoła, zostawiając sobie jednak przerwę około czterech centymetrów, przez którą całość przewiniemy. Jak widać, szew już jest. Wypnę jeszcze moje zabezpieczające szpilki. Teraz te spiczaste brzegi poprzycinamy nożyczkami. Teraz jedyne, co nam zostało, to wywinąć całość na prawą stronę. Uważajcie proszę na wcześniej wpięte szpilki. Powinny one być lepiej wpięte od zewnętrznej strony.
I tak powstaje nam śliczny, prawie gotowy sensorek. Pozostało nam tylko zszyć ręcznie otwór wzdłuż i tyle. Gotowy do zabawy dla maluszka. Będzie także świetny na prezent. Dziękuję Wam za oglądanie. Subskrybujcie i komentujcie, zwłaszcza co jeszcze chcielibyście uszyć. Po więcej inspiracji, po szablony zaglądajcie na w w w kropka yulihobby kropka p l. Linki w opisie. Do zobaczenia.